Emilia. Pogoda. W ten słoneczny dzień wita Was Emily Young. Dzisiaj w auguście pogoda nam bardzo dopisuje.
Halo, halo, przepraszam, przepraszam, tutaj już.
Możemy zobaczyć, że tutaj...
No proszę mnie nie szarpać, czy pan w ogóle wie, że ja byłem kiedyś kaskaderem Russella Crowe'a? No. Cześć.
Johnny, co ty tu robisz?
No, mamy prowadzić program razem.
Ochrona?
Nie, nie, serio mamy prowadzić program. Nikt ci nie powiedział?
Ochrona!
No może będzie super. To co, zaczynamy od pogody? Ja też w pogodzie mam być? Halo?
Przyszła właśnie ciemna chmura.
Wiesz co, jakbyś przeszkadzasz trochę, jakbyś może zamienimy się miejscami. O. I teraz po prostu sobie wyjdź z kadru, a ja... O. Macie tu mają jakąś makijażystkę? Nie wiem. Halo?
Trochę pudry tutaj
No, awansowałaś tę makijażystkę, nice. Tu, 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 tu. John i Emily. Razem opowiem wam o zestawie startowym, a w drugiej części tego materiału opowiemy wam o naszych doświadczeniach z grą The Walking Dead Universe.
Yep.
Yep. Marcin i Sylwia nagrali swoją recenzję, więc stwierdziliśmy, że to nie były zawody, przynajmniej do teraz, teraz dalej oczywiście nie są.
No nie były. Ale gdyby by były,
To my zrobiliśmy inaczej. A w dzisiejszym materiale nie będziemy opowiadać o całej mechanice The Walking Dead, dlatego że zrobili to Sylwia i Marcin i zrobili to super w swoim materiale i bardzo szczegółowo, więc po prostu przejdziemy do mięsa i na początku zaczniemy od zawartości i omówienia zestawu startowego The Walking Dead, a potem przejdziemy sobie do naszych odczuć w ogóle z gry, więc tego, jak nam się grało, więc...
co lubimy, czego nie lubimy. Mamy tu nasze pudełko, a gdy je otwieramy,
<laughs>
otwierając pudełko, widzimy, że mamy dwa zestawy kości. I zgadnijcie, kto jest Dice Goblinem. Wow. Mamy 10 czerwonych kości i 10 czarnych.
I jakie są czerwone?
Czerwone są kośćmi stresowymi. Tutaj widzimy, gdzie na tym wychodzi atak zombiaka, tak? To było?
Tak, na łapce wychodzi atak zombiaka.
A tutaj sukces.
Na tej kinda tarczy jest sukces, tak. Tutaj jest tylko i wyłącznie sukces, dlatego że to są regular dice i na nich nie można mieć komplikacji.
Ale ogólnie są bardzo ładnie wykonane. Bardzo mi się podoba, że tu jest taka ta łapka, która od razu się kojarzy, że zaraz cię zaatakują i coś się stanie.
Tak, ja w ogóle lubię kości, które nie mają zaokrąglonych brzegów, a te nie mają. Generalnie, jeżeli miałbym powiedzieć, co jest największą wartością dodaną tego zestawu, to bym powiedział właśnie kości.
Prawda, kocham kości. To jest threat meter, czyli to, jak duża jest fala zombiaków.
Będziesz składać?
No złożę, no po to chyba tutaj to jest, co?
Mam nadzieję, że nie będzie słychać w mikrofonie, że słychać jak siorbie.
Dobra, jak to się teraz składa? Chyba tak.
No proszę bardzo. Rzucaj sobie na naukę.
Nie!
<laughs>
Emily nie umie nauki. O, proszę bardzo. I tutaj bardzo ładny znacznik pokazuje. O, ale fajnie zrobili. Tak idealnie, że właśnie jak sobie zrobisz, to się zgrywa razem z tą łapką.
No i tu jest 1, 1, 2, 3, 4 i sobie zmniejszamy po prostu wielkość hordy. Jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć o tym, że generalnie to samo pudełko jest bardzo ładne.
W ogóle grafiki The Walking Dead są mega ładne, mi się bardzo podobają.
Są klimatyczne, to prawda.
Są mega klimatyczne, od razu wprowadzają właśnie w ten świat i od razu wiedziałam, że to jest The Walking Dead. Nawet bym nie musiała czytać w ogóle tytułu, a bym wiedziała, o co chodzi.
Z tyłu mamy, co tam jest w środku w tym zestawie startowym, ale my będziemy wam po prostu i tak o tym opowiadać. Więc mapy. Map jest dużo, bo jest jedna taka dwustronna, pokazująca tereny, na których możemy sobie grać.
Wow. Ale taka gruby papier.
Czuć jakość.
Czuć jakość.
<laughs> No tak, to jest...
Bo ja w ogóle bardzo lubię mapy w takich przygodach, bo nie musisz sobie tego aż tak bardzo wyobrażać i przynajmniej tak jakoś mniej więcej na te odległości wiesz, jakie one są.
Dokładnie. Nie po to sobie człowiek gra w RPG, żeby sobie wszystko wyobrażać.
Ale się ludzie teraz bezczelnie zrobili. Kiedyś mieli po prostu papier i kartkę i sobie pisali, a teraz bez mapy to tak wiesz, co ja zrobię, ja nic nie obejrzę.
Dokładnie, a teraz... O, taki cienki papier? No nie wiem.
<laughs> A czekaj, a to jest co? To nawet nie jest dwustronne.
<laughs> Bieda.
Bardzo dziękuję.
Nie no, ja ogólnie bardzo lubię zestawy startowe, więc wszystkie takie rzeczy typu mapki i tak dalej, gdzie można po prostu pokazać to graczom, dla mnie to jest super zawsze plusik.
Ale nawet jak już potem skończysz taką startową, to możesz sobie taką mapkę dalej gdzieś wykorzystać. W sensie będzie to powtarzalne, ale mniej więcej, żeby pokazać, to już lepiej mieć nawet mapkę albo nic.
Jasne. True. Powiedz może o tym, co mamy za postacie.
Każda z postaci w czymś się charakteryzuje i w tej przygodzie było wszystko bardzo przemyślane. I co jest innego w tych kartach, że każda z postaci ma swój sekret. Czyli ma takie specjalne zadanie, które musi wypełnić pod koniec gry, żeby w sumie wygrać? Pewnie tak jest.
Znaczy, to przypomina mi trochę te zestawy startowe do Aliena, gdzie każda postać miała swój ukryty cel i to uważam, że jest świetnie zrobione w tym starterze, dlatego że dzięki temu każda postać ma taką ciemną stronę, która gdzieś tam w czasie gry potem się pojawia.
Tak.
I postacie są jakby przygotowane wcześniej, więc tak naprawdę one mają już swoje charaktery, swój opis i
Tak, możemy zagrać do 5 osób.
I fajne jest to, że każda z postaci w czymś trochę bardziej się charakteryzuje. Tak jak na przykład jest lider grupy, który na przykład wiadomo, że umie zarządzać ludźmi i lepiej trochę strzela i lepiej też walczy. I są też osoby, które po prostu na przykład są bardziej takie zwinne, hu, hu, haha. No.
Huhahu.
Hu, ha, hu.
Tak zwane osoby huhahu.
Hu, ha, hu.
Ale oprócz tego mamy jeszcze postacie, które były w serialu.
Tak, i to są prawdopodobnie NPC, podejrzewam. I właśnie to jest bardzo fajne nawiązanie dla fanów serialu, bo można bardzo poczuć, tak jak na przykład Marcin przecież tam wprowadził te postacie i wszyscy takie, no idzie koleś, który wygląda taki jak Azjata, a wszyscy takie,
Tak. Jak Glenn. Is that Glenn?
niemożliwe.
Jest Glenn, Michonne, Carol, moja w ogóle ulubiona postać The Walking Dead.
Moja też, kocham Karol.
Pierwszy, Dips, Carol.
Nie, ej.
O tyle, o ile chcielibyście zagrać sobie dłuższą kampanię lub jakąś dłuższą przygodę po tej z zestawu startowego, no to możecie to zrobić na podstawie tych zasad, tylko że one mają jedynie 40 stron. Natomiast cała książka The Walking Dead, podręcznik główny, Core Rulebook, ma 180 stron. Jak łatwo policzyć, różnica to 120 stron. I na tym można zagrać przygodę. Jakie są różnice? Różnice największe są w tym, że po pierwsze w ogóle nie ma tutaj żadnych zasad do tworzenia postaci. The Player Character są dwa podpunkty mieszczące się właściwie na jednej stronie, potem parę charakterystyk rzeczy, które mają postacie na swoich kartach i właściwie zajmuje to dwie strony, a w podręczniku głównym zajmuje to stron w p.
No bo jak masz tutaj gotowca, no to jakby niepotrzebne ci więcej tych zasad.
No tak, po prostu musicie grać tymi. Zasady zawierają wszystkie najważniejsze rzeczy. Opisują statystyki, a nie zawierają jeszcze trybu solo, który też jest w podstawowej wersji gry rozpisany. Broni nie ma za dużo, najważniejsze tabele są, broń jest troszkę, Critical Injuries, Fighting and Dead, walka z hordą, trochę tabel na koniec właśnie ataków walkerów, to są najważniejsze w sumie, jedna z najważniejszych tabel, ponieważ dużo się na to rzuca. No i właściwie koniec, 40 stron.
Krótkie, treściwe, na temat
Przygoda natomiast, ja nie będę może pokazywał za bardzo środka, ale ona ma stron 16.
aż stron 16.
Aż stron 16. Szczerze mówiąc, w podręczniku głównym jest też przygoda taka totalnie mini króciutka, więc jest to fajne rozszerzenie.
A na ile godzin ona by była?
I myślę, że 2-3 sesje, albo jeżeli ktoś prowadzi stricte po linii ten scenariusz, to 1-2. Chciałeś zapytać o tę cenę?
Tak, <laughs> tylko nie wiedziałam, że to straciło.
To pytaj. <laughs> No dobra, dawaj.
No, powiedz mi, czy w sumie taka przygoda się opłaca, bo jaka jest cena w sumie podręcznika?
Także... Świetne.
Przestań, nie wiem powiedzieć!
<laughs> Dobra, go!
No dobra, a powiedz mi w sumie, czy taka przygoda się w ogóle opłaca, czy jaka jest cena podręcznika w stosunku do takiej jednorazowej przygody?
Świetne pytanie, Emilii. Moim zdaniem tak pół na pół, dlatego że z tego, co sobie sprawdziłem wcześniej, cena podręcznika to jest 190 zł, 189 z groszami, a cena tego to jest 165 zł. Jeżeli miałbym ocenić stosunek cena do ilość rzeczy, no to mam mieszane uczucia. Na przykład kości jedne kosztują około 80 zł. Jedne takie, jedne takie to jest koszt...
W sensie zestaw czerwony.
Nie, czarne 80 i czerwone 80.
Osobno tyle kosztują?
No strasznie drogie są, tak.
O matko.
Wiem. I tak naprawdę jak chcecie sobie kupić po prostu kości, to już lepiej sobie, żebyście kupić sobie po prostu zestaw i przynajmniej mieć te rzeczy, część przygotowanych.
Kupić zestaw.
Możecie wtedy używać tych wszystkich kart jako NPC-ów. To może być ewentualnie też fajne dla osób, które nie grały nigdy w The Walking Dead, nie znają serialu tak dobrze, po prostu chciałyby zagrać w grę o zombie, to ten zestaw startowy bardzo fajnie wprowadza w klimat. On jest dość mroczny, to jest raczej taka ciężka przygoda, bardzo ponura, dobrze obrazuje, czym jest właściwie The Walking Dead. Jeżeli ktoś bardzo lubi serię, wie, z jakimi problemami zmagają się tam postacie, wtedy lepiej, żeby od razu sobie kupili podręcznik i gdybym ja miał osobiście dla siebie wybierać, ja bym po prostu wybrał podręcznik. Za mało jest tu kontentu, moim zdaniem.
Czyli myślisz, że osoba, która bardzo lubi The Walking Dead, byłaby nie do końca zadowolona?
Myślę, że trochę za mało wtedy jest. Jeżeli ktoś planuje kupić zestaw startowy, a potem jak mu się spodoba, to podręcznik główny, no to okej, ale jeżeli macie okrojony budżet, to ja bym od razu szedł w podręcznik.
A co byś na przykład dodał do takiego zestawu, żeby było bardziej
No ja bym przygodę przede wszystkim zrobił.
większą zrobić?
No ta przygoda ma w ogóle 16 stron i teraz sobie zrobiłem notatki.
Wow.
Byłoby super fajnie, jakbyście weszli na naszego Patronite'a i zobaczyli progi, które mamy i co w nich oferujemy, dlatego że potrzebujemy sobie kupić drukarkę do gralni, bo ja muszę robić notatki ręcznie. Wiecie, kiedy ja ostatnio ręcznie...
A wiecie, jaką brzydko piszę?
<laughs> Ja tak strasznie piszę, potem muszę to czytać.
Nie pokazuj tego, Boże, weź to schowaj!
Starter do Blade Runnera kosztuje 209 zł. I jest tam tona rzeczy. Są tam karty dodatkowe z różnymi rzeczami, są tam kości, jest przygoda, która ma 50 stron, więc jakby no dużo.
Wow, 50 to dużo.
Przygoda do Blade Runnera ma 56 stron w starterze, do One Ringa ma 31 stron, do Aliena ma 50 stron i zasady mają prawie 100 stron.
A ta przygoda Doriana była taka spora.
No tak, tam można grać dłużej, można ją grać zdecydowanie i zasady do Aliena generalnie są właściwie ze wszystkim już. Tam jest bardzo mało rzeczy, które są w podręczniku, a których nie ma w tej przygodzie do Aliena. Gdybym ja miał powiedzieć, który moim zdaniem zestaw startowy się opłaca najbardziej do Year Zero, to bym powiedział, że najfajniejszy jest Blade Runner i Obcy.
Mhm.
Bo tam jest najwięcej kontentu, są dodatkowe karty, jest mnóstwo postaci, jest dużo map. Mam taki feedback odnośnie ekranu Mistrza Gry, bo ktoś się może zastanawiać, czy warto go kupić. Otóż rozmawiałem z Marcinem, który taki ekran ma. Niestety nie zabrał go do domu z gralni, więc wam go nie pokażę, ale jakby no ekran jak ekran. Marcin powiedział tak, jeżeli ktoś nie ma żadnego ekranu, to spoko, ale jeżeli...
Masz lepszy to...
to wystarczy jakikolwiek i można sobie wydrukować 3 podstawowe tabele. Są to krytyki, ataki zombie i mechanika jak walczyć ze swarmem. Te dwie, trzy tabelki jak sobie wydrukujecie, to właściwie macie wszystko, czego potrzeba na takim ekranie, więc możecie wziąć dowolny ekran i sobie po prostu wydrukować te kilka tabelek. Nie jest on niezbędny. Parę plusów i minusów. Zasady są bardzo okrojone. Przygoda 16 stron, ponury scenariusz, więc może być męczący, to jest minusik. Fajne cele indywidualne, dobrze oddaje świat, klimat świata. Wysokiej jakości komponenty, no, trzeba przyznać, ładne kolorki, grube rzeczy, kości są super, kości zostają.
To prawda, nie no. Moje kości.
No i to już właściwie tyle. Ja daję 4 na 10.
14 to i tak wysoko w sumie.
Nie no, bo po prostu lubię zestawy startowe i generalnie <laughs> za same kości już bym dał, już jest 3 punkty.
No ja daję dużo za kości. Dla mnie było 5 na 5, ale też właśnie troszeczkę obniżam ze względu na tą ilość, bo faktycznie jak się to sobie powiedziałam.
Ja pierdzielę, czy 3 zombiaki mnie zaatakowały. Tu, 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 tu.
Sylwia już była na krawędzi.
Sylwia już była na krawędzi, już tam zaszklone oczy, a Marcin... I wtedy podchodzi do ciebie Tyler. I tam śrubę jej dokręca. A Sylwia już... Boże, nie dobra.